No kurczę, kurczę, doszedłem do wniosku. Nie do byle jakiego wniosku. Wniosku, że muszę zwishować. <laughs> Nie mogę, nie mogę. Zastanawiałem się naprawdę praktycznie, jak widzicie, do końca baneru. Stwierdziłem, że potrzebuję po pierwsze Cryo DPS-a na moim koncie, bo go kurczę nie mam. Po drugie, jest to dość silna postać i jest po prostu będzie przydatna pewnie w najbliższym robieniu kontentu. No a po trzecie, przekonała mnie lorowo. Naprawdę dawną postać. Gdyby nie jej dobry quest, nie jej lore, o którym będzie film w niedalekiej przyszłości, to bym się nie przekonał. C0 bez refinementu wlatuje sobie taka oto Skirk. Oby szybko wleciała. PT 26, jak coś, także obecnie 36. Jest Candice, oczywiście liczę na Dalię, że się trafi. To byłby zwrot dla mnie Candice, nie pamiętam, co to było, ale chyba jeszcze nie mam C6 i raczej nie chcę C6. Zagram ją w teamie bez Escoffier i bez Shenhe, bo ich nie mam na tym koncie. Także troszeczkę smutna będzie. Dobra, kolejna Candice. 46, także połowa PT. Nie chciałbym przegrać, chciałbym odłożyć zdecydowanie Wishe. Nie zależy mi na tym, żeby przegrywać, ani żeby wydawać jak najwięcej. Także zobaczmy, co to jest, no bo jak na razie to za dużo to nie jest. Ale może Dalia chociaż, co? Się by przywitał. Xiangling off banner. Nie dość, że off banner, nie? To jeszcze Xiangling. Wow. Mógłby być Mika, nie? Mógłby być Mika. <laughs> For real. Okej, kolejna dyszka i jest złoto! Jest złoto! W miarę szybko. Okej, to lubimy, to lubimy. Lubiłbym też wygrać, nie? To bym lubił, to bym lubił. Okej.
I am Skirk, disciple of Surtalogi, the Foul. You've proven your strength to me along your journey and earned the right to speak to me as an equal.
As an equal?
Now, let me witness how your fate unfolds.
Oh. Uhuhu. Ej! Cześć, kolejna Candice. Ej, to nie było takie złe wishowanie. Giga szybka Skirk. Dobra. To jeszcze szybko. Szybko zrobię coś, wiecie? Chciałem tego Dalię. Ale nie będę wygłupiał się i leciał po Dalię nie wiadomo ile. Jak teraz nie wypadnie, to smutne. I uwaga, skip. Znaczy nie skip. No Dalia, dawaj. Łatwiej dropnąć w tej grze 5 gwiazdkę niż czwórkę. To nadal jest prawdziwe, nie? I takie filmy jak ten to po prostu udowadniają. No i Diona. Szanse zmalały drastycznie. Nie ma Dali. Będzie kiedy indziej. Szósteczka na koniec, zwykła, złoto było. Także jakby teraz się wydarzyło, to znaczy, że to będzie wcześniaczek. Ja za tym Miką szukam, bo szczerze chciałbym go po prostu. W ogóle zauważyłem też w buildzie do Skirk jest potrzebny, a nie tylko do Julii. Także by się przydał. Wariat. Może go na evencie dadzą, bo ostatnio dali Setosa. Setosa dostałem zwrot. I 6 standard Wishy standardowo nic niestety jestem w stanie powiedzieć. 50 Wishy zrobiłem chyba, nie?
Jest Skyr. To teraz zostaje mi ją tylko wygrindować. Crit damage się ulepsza. Ej, to mocne.
Is that it?
A za mało jej. Teraz kryształek podziwia. Teka. Jest nieoptymalny team do bicia tego bossa.
Overrule.
Bardzo nieoptymalny.
Fallen leaves adorn. Everybody stand back!
A zdążę może? Dawaj, dawaj! Zdążyłem! Ej, jest moc w tej Arlecchino. Dobra, to dzięki. No nawet podniesiona jako takoś jesteś. To dawaj mi jeszcze te dwa i się żegnamy z widzami, którzy wyłączyli pewnie po dostaniu złota, nie? Bo nieładnie, nieładnie. Jak ktoś gratuluje tobie w tym momencie, jak to oglądasz, tobie właśnie gratuluję, że nie wyłączasz wishowania po pierwszym złocie, nie? Nagranym, nie? Gratuluję, jesteś wyjątkową osobą i miłego dnia bądź nocy ci w tym momencie życzę, bo osoby, które wychodzą po złocie, są bardzo nieuprzejme. O, bym tak powiedział. Nie wiedziałem, że dożyję C7 Lisy. Do widzenia.